On tutaj robi aferki jakieś.
A tu jest kamera.
Wątpię.
I co, ile tutaj...
Okej.
O, dwieście osób nas ogląda.
Tak, dokładnie dwieście osób mamy.
Nieźle.
No to jest...
To jest rekord.
To jest, powiem, że bardzo, ale to bardzo zadowalający wynik.
To jest...
Jutro zrobimy film na dwieście osób.
Dobra, słuchajcie ludzie.
Tak, tak.
O.
Zadajemy w tym momencie pytania.
Trzeba będzie zrobić takie coś, że po prostu zablokujemy film tylko i wyłącznie dla dwustu osób.
My będziemy odpowiadać na wasze pytania. Także zadawajcie. Za chwilkę też wystartujemy z aferkami, bo mamy gotowe e, overlay, wszystko jest gotowe. Także możemy polecieć. Co się aktualnie dzieje na YouTube?
No na YouTubie no, nic się ostatnio ciekawego nie dzieje. Dużo YouTuberów
Nic się nie dzieje na YouTube.
odpuściło. No. Dużo
A.
Nawet Geluś stracił.
YouTuberów traci regularność.
No lecą szesnachy, lecą szesnachy.
O, lecą szesnastki.
A, no to, to, to tylko i
Oceniamy
Szesnachy lecą, zawsze
wyłącznie.
szesnastki?
coś tam się dzieje.
Ale to jest tak oczywiste, że nikt o tym już nawet nie mówi, że to, to się dzieje na YouTubie.
Możemy szesnastki oceniać. Czat, oceniamy szesnastki. Jeżeli ktoś chce, żebyśmy oceniali, dawajcie jedynki. Spam jedynek, jeżeli ktoś chce, żebyśmy to ocenili.
Putin ma wyjść, Putin ma wyjść.
Widzę, że, widzę, że zbierasz na lepszą jakość kamerki.
Tak, jak najbardziej.
Ale już miałeś jakąś kamerkę.
Wiesz co, ta kamerka to jest C dziewięćset dwadzieścia, więc ta jakość jest raczej standardowa.
A, no to widać, że tutaj słabo jakoś jest, no.
Nawet mnie nie ogarnia kamera, zobacz kurwa w ogóle.
No, nie łapiecie w kadrze w ogóle.
Możesz trochę przesunąć w sumie
Tak, muszę tak jakoś...
A czemu ona jest tak wysoko?
kamerkę tam.
Wyglądam, jakbym się podwalał do, do tego, do...
Z tego się tak nie robi. Z tego tak się nie robi na live'ach, absolutnie.
No. Trueman, co tak mało osób?
Daj ją niżej,
Bardziej kąt, bardziej kąt.
Dobra, ludzie...
niżej ją daj. Nie, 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 chodzi o to, że niżej ją daj, no co, co będzie tak wysoko stała?
Kąt, od kąt. Dobrze będzie, o tak, o. Tak, bo teraz wi widać tylko
To
Tak jest chyba
nasze
od góry mnie
okej.
figury.
widać tylko.
Tak.
A ja bym chciał, żeby mnie było tak widać, żeby oni, wiesz, ludzie się tutaj poczuli, jakby tutaj z nami byli, nie?
Tak, bezpośrednio, tak.
Na tej samej wysokości, na wysokości oczu, rozumiesz, o co chodzi.
Dokładnie. Tak.
Dobra, słuchajcie, zanim zaczniemy aferki...
Możecie wbijać na live'a, jestem ja, jest Marek,
Aha, tutaj reklama. Stary, weź...
Skadruj trochę.
Yy...
jest Arek, jest on.
No, dobra. O, gitara.
O, już jest trochę lepiej.
Zrób jeszcze, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, no.
Jeszcze, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. Na wysokości oczu, mówię, tak?
Jeszcze trochę wyżej.
Jakby oni tutaj siedzieli na tej samej wysokości co my, tak?
O, super, zostaw, zostaw. Tak jest git, tak jest git.
O, jest super.
Dobra, słuchajcie, zanim w ogóle zaczniemy, przejdziemy do jakichkolwiek aferek, musicie wiedzieć, że
A jakie są aferki teraz na YouTubie? Nagie zdjęcia Friza czy Wersow?
coś tam, coś tam znajdziemy, coś tam znajdziemy.
Czy Stu? Dawaj nagie zdjęcia Stu.
Dziękujemy za trzydzieści pięć złotych. Uuu, dziękujemy za trzydzieści pięć
Trener sześć
Trener
złotych.
dziewięć dla Maciusia.
podkreślenie sześćdziesiąt dziewięć.
A to jest ten gościu.
To jest tutaj chyba.
trzydzieści pięć złotych.
Dzięki treneiro.
Polecam pieniążki.
Dla Maciusia.
Dobra, słuchajcie, w ogóle zanim zaczniemy, wczoraj Markowi zbanowali wszystkie kanały. Wszystkie kanały Marka poleciały, czy to Disco Marek, czy to Lord Marek, <laughs> wszystko poleciało, wszystkie przestały zarabiać i po prostu Marek musiał założyć nowy kanał. Już wam pokazujemy.
To jest aferka, tak? Czy nie?
Tak, jak najbardziej, no bo wyleciały ci wszystkie kanały i uważam, że warto o tym wspomnieć.
Kręcisz aferę.
Właśnie. To kręcimy aferkę! Aferkę z YouTube'em!
Dziękujemy za dziesięć złotych.
YouTube, drogi YouTube, jeżeli mnie teraz widzicie, to jakim prawem z...
Oliwciars. dziesięć złotych. Hejka, moja przyjaciółka ma dzisiaj urodziny, powiecie sto lat Luzja, tort urodzinowy, uśmiechnięta twarz z otwartymi ustami
wyrzuciliście mi wszystkie kanały? Kanał Disco Marek, kanał
Lord Kruszwil.
Lord Marek.
podana zimnym potem.
Wszystkiego najlepszego, Nesia. Wszystkiego najlepszego.
Dwa kanały poszły, były to bardzo Silne kanały, kanał Lord Marek zaczął się rozwijać, oni sobie tak po prostu wyrzucili ten kanał.
Znaczy no, tutaj...
I to jeszcze bez podania przyczyny.
Dzięki, dzięki.
Ternis też go znam, to jest youtuber, nie?
Trzy złote.
A to jest ten, co o tobie nagrywał coś.
E, bardzo możliwe.
Tak, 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 to, to jest on.
Dziękujemy za donata. Znaczy no wiadomo, że to jest mega niesprawiedliwe, że nagle zbanowali wszystkie kanały tutaj Marka, no bo wiecie, ten dis Disco Marek, który ma trzy miliony, zbanowali ten ostatni kanał, więc po prostu kurwa wiecie, no to jest mega nieekonomiczne ze strony twórcy w momencie, kiedy wiecie, banują wszystkie kanały, Marek musi założyć kolejny kanał, bo kurwa YouTube ma taki kaprys i nie stosuje się do własnego reg- regulaminu, także wiecie, o co chodzi. Jest to takie mega... Tutaj macie nowy kanał Marka. Po prostu wiem, że jest to mało osób, ale mimo wszystko warto, żebyście wiedzieli, że coś takiego istnieje.
Mało to powiedz ile mało.
Ile osób masz na tym live'ie?
trzysta osób, dwieście pięćdziesiąt jest aktualnie.
No to nie tak mało.
A u Marka na kanale od y, pierwszy dzień mamy kanał, to ile jest? Drugi.
No u nas, no jeżeli chodzi o nowy
Eee, dużo więcej, no.
Też mało.
kanał, no to my mamy akurat zajebiste wyniki na nowym
Aha.
To ile masz? Ile masz?
kanale.
Ile Marek ma kanał?
Marek ma... Ale o co pytacie?
Drugi dzień. Na kanale ile ma teraz?
No teraz, no widzisz, dwieście tysięcy film wczorajszy, Karzeł Hot szesnaście, trzysta trzydzieści jeden.
dwieście dwadzieścia cztery. A to był przerobiony kanał yy, tej... Karoliny, tak?
No mi się wydaje, że to są zajebiste wyniki jak na nowy kanał.
A ja ile tam mam natłuczone dzisiaj? U ciebie?
Ty masz dziewięćdziesiąt jeden jak na ten moment.
Tak? dziewięćdziesiąt tysięcy, no to...
Dobra, w takim razie oceniamy Hot szesnaście kamerzysty, bo ja tu widzę, że, że dużo próśb jest.
A ja słuchałem już.
Ale to możemy ocenić, prawda?
Od szesnaście kamerzysty?
Możemy coś innego włączyć?
Ale ja już oceniałem na filmie.
Możemy coś innego włączyć?
Okej, no to w takim razie oceniamy wszystkie Hot szesnaście.
Trener podkreślenie sześćdziesiąt dziewięć.
A, to chciałbym ci powiedzieć ciekawostkę, ale ci nie powiem.
trzydzieści pięć złotych. Dla Lordzika.
Jaką ciekawostkę?
A, taką ciekawostkę znam tylko ja.
Powiesz później, powiesz później. Bo my, ci, bo my powiemy, co ty dzisiaj robiłeś.
Hot
Co robię?
No.
Trener sześć dziewięć dla,
szesnaście Murcix?
Dobrze wiesz.
dla Lordzika, ale to i tak do niego idzie, także wiesz.
<laughs>
To ani Maciek nie dostanie, ani ja.
Wiesz, że musisz mi to wypłacić. Wiesz, że musisz mi to wypłacić.
Oczywiście, że ci dam. No szlugi, szlugi ci kupię, stary.
Ja nie palę.
A, zapomniałem. Zapomniałem, przepraszam.
Blantów nie palisz, szlugi palisz.
A w ogóle dzisiaj była taka ciekawa jeszcze historia odnośnie tego, co się u nas dzieje, jakby
Dzięki, Frekli.
trzy złote. Siema iks de.
prywatnie, co później przekładamy na filmy, a mianowicie przyjeżdża do nas Truman, byliśmy umówieni, że załatwi coś dla nas i gościu dał totalnie dupy. Po prostu...
Oj, oj, oj.
E?
A miał załatwić dobry towar z Warszawy.
E?
Mówię o panience.
Z Krakowa miałem.
Miała być dobra panienka. Z Krakowa.
No miała być, ale niestety nie wyszło.
Ale czekaj, znaczy szczegółów nie można zdradzać, ale po prostu, no...
No dobra.
Za kilka dni wszystko się pojawi na kanale, także będziecie mieli.
Zniszczył wszystko po całości.
No, live'a mam.
Jutro już będzie o tym film, ale no,
Ok, a jesteś?
Ale naprawdę warto.
niektórzy mogą po tym cię po prostu...
No to wejdź.
Co?
Mogą cię odebrać jako osobę nieodpowiedzialną strasznie, tak?
Tak, ja się zgadzam.
Bo my się bardzo na tobie zawiedliśmy.
Ja się zgadzam, że jak najbardziej mi tutaj nie wyszło. Ja tutaj nie mam nic do ukrycia.
To, że teraz udajemy, że cię lubimy na live'ie, to nie znaczy, że w rzeczywistości tak jest.
Ta, na True Man.
Nie, to nie zabrzmiało, okej.
True Man.
Ale bluzę mega kota masz.
Kulki już gotowe. Skoczyć chyba do nich mam na głowę.
Siema, pozdro wariaty, a Marek głowa do góry i lecisz, wiadomość, że często w życiu jest ciężko.
Damian Czat. pięć złotych. Siema, pozdro wariaty, a Marek głowa do góry i lecisz, wiadomo, że często w życiu jest ciężko, życie nie jest
Ja zawsze idę dalej. Ja zawsze wygrywam z YouTube'em koniec
Marek nie ma
zawsze
końców.
wyboru.
kolorowe, ale na chillku odrobisz, bądź silny, a ci się to wynagrodzi.
Jest to oczywiście ciężka robota, żeby, wiadomo, kanał od nowa zbudować. Ciężko się przekierowuje, tyle ludzi, setki tysięcy osób na nowe kanały.
Dobra, elo.
Bo wiadomo, za każdym razem, kiedy YouTube mi zablokuje kanał, to nie wszyscy jednak będą chętni, żeby zostawić tą subskrypcję i to trzeba nadrobić oczywiście dobrą treścią i koniec końców zawsze się udaje te subskrypcje w szybkim czasie pozyskiwać, ale no nie chce mi się po prostu już tych kanałów od zera robić, a tych kanałów było no już całkiem sporo.
Znaczy, no wyobraźcie sobie sytuację w momencie, kiedy ileś lat pracujecie na rozbudowę jakiejś social media albo YouTube'a właśnie i nagle YouTube wam banuje kanał bez powodu praktycznie, no bo tu nie było jakiegoś konkretniejszego powodu i to nie banuje wam jednego kanału, tylko banuje wam dosłownie wszystkie kanały i kanał muzyczny.
A ja myślę, że to jakiś człowiek zrobił, po prostu, który um, śledził na bieżąco YouTube'a, jakiś pracownik YouTube'a i po prostu wiedział, którymi, którymi kanałami ja się zajmuję i po prostu wszystkie tego samego dnia poleciały.
Przekupiony, to jest przekupka.
Twoim zdaniem przekupili z tego pracownika YouTube'a, żeby zbanował twój kanał? Konkurencja?
Konkurencja, mogę tak zrobić. To jest bardzo, to ja uważam, to jest jedyne logiczne rozwiązanie, tak.
To jest opłacalne, ale no czy jest to możliwe?
Znaczy, no to też zawsze jakiś powód mógł, mógłby
Korupcja jest wszędzie, no niestety.
Tak w ogóle witamy czterysta osób.
być.
Zostawcie w tym momencie łapkę do góry, żeby live dotarł do jak największej ilości osób.
Mogę, Romek, coś powiedzieć?
Jasne, mów.
Pozdrawiam moje mordeczki Samuela i Igora.
A mnie pozdrów też.
Ciebie też pozdrawiam.
No dzięki, ja też Maćka pozdrawiam. Bang.
No i jeżeli chodzi o te kanały, to tego na filmie nie mówiłem, ale dosłownie wszystkie kanały, jakie miałem, poleciały po prostu. E, wszystkie kanały, które w jakiś sposób były ode mnie, ja się tam pojawiałem, po prostu w ciągu jednego dnia na te kanały
Wstaję rano, kulki już gotowe. Skoczyć chyba do nich mam na głowę.
Jula L.
zostały nałożone identyczne ograniczenia.
cztery złote.
Przede wszystkim wiadomo, ograniczenie zarabiania to zawsze dzieje się w pierwszej kolejności.
Potwierdzam, YouTube pojebało autentycznie.
Jeżeli zrobimy jakiś e, film nieodpowiedni e, dla YouTube'a, no to z miejsca od razu otrzymujemy żółtego dolarka. Z tym, że tutaj nie było żadnego żółtego dolarka, żadnego ostrzeżenia.
Mhm. Właśnie tu nie było ani strajka, ani bana, nic nie było. Nagle przyjeżdżamy i Marek wchodzi wkurwiony, że kurwa wyjebali nam wszędzie zarabianie. I no...
A oprócz zarabiania, yy, ogólnie ta blokada się nazywa, znaczy to nie jest blokada, to po prostu jest usunięcie partnerstwa YouTube'a, a partnerstwo YouTube'a uzyskuje się po zweryfikowaniu swojego konta przez numer telefonu. Yy, I to partnerstwo daje nam możliwość przesyłania niestandardowych miniatur do swoich filmów, robienie filmów dłuższych niż piętnaście minut, robienie transmisji na żywo i tam wszelkie, tak, zarabianie też.
No i siano.
Yy, znaczy zarabianie to jest jeszcze w ogóle inna bajka, bo oprócz partnerstwa do zarabiania trzeba zweryfikować swój kanał yy, i przesłać yy, osobną prośbę do YouTube'a. Trzeba mieć wtedy przynajmniej cztery tysiące, nie, tysiąc subskrypcji i cztery tysiące godzin cza- łącznego czasu oglądania.
Znaczy no to jest mega zniechęcające ze strony twórcy, jak po prostu portal traktuje swoich użytkowników i pracowników. Tutaj nawet nie ma co się rozwodzić nad tym tematem, po prostu Stała się taka nieprzyjemna sytuacja, wszystkie kanały poleciały. Jedyne co można tam wrzucać, to można tam wrzucać filmy, ale nie można ani dodawać miniaturek, ani nie ma możliwości zarabiania, więc twórca nie ma praktycznie z czego, nie ma żadnej korzyści z tego jakby.
Znaczy tam wiesz, walić tą korzyść, ale żeby dotrzeć do ludzi, bo ja nie robię tych filmów dla siebie, znaczy te, po części też dla siebie robię, ale tutaj jestem ja i widz.
I nawet nie ma rozwoju. Znaczy no tutaj nie mówimy dla widzów, jeżeli... Mhm.
Ja bym chciał dotrzeć do jak największej ilości widzów, tak jak to kiedyś było. Byliśmy yy, yy, wtedy jeszcze z kamerzystą yy, świeżi na YouTubie, yy, rozwijaliśmy sobie kanał, te filmy były dobrze proponowane przez YouTube'a yy, i te filmy po prostu się wybijały, yy, dużo osób je oglądało, yy, my mieliśmy satysfakcję z tego, że robimy coś dobrego dla ludzi, a teraz my, ja, a teraz ja robię te filmy, widzę, że one się podobają mm, naszym widzom, bo większość widzów y, ogląda te filmy przez pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent, także te filmy są y, chętnie oglądane, no ale niestety te filmy y, na tych zablokowanych kanałach nie mają możliwości, y, żeby dotrzeć dalej.
Dyskryminacja teraz jest pełna.
Tak jak mówimy, ciężka sytuacja, bo jednak wiecie, filmy są robione dla was, dla widowni, ale kurwa YouTube tak ogranicza te wszystkie zasięgi, że no po prostu widzowie nie otrzymują kontentu, który, którego pragną jakby. No bo wiecie, no zmiana kanału z jednego na drugiego, widz się pogubił, nie wie gdzie ma szukać tego kanału, nie wie gdzie ma szukać tych treści i po prostu każda ze stron traci. YouTube po prostu podejmuje kroki, które
Mi się wydaje, że YouTube powinien pomagać. Y, YouTube,
pomagać twórcom,
I
YouTube jest...
zachęcać.
zachęcać, motywować.
Tak jak robi to, tak jak robi to na przykład Facebook. Facebook potrafi wysyłać swoim e, pracownikom jakieś tam podarunki, pomagać im zasięgowo, płacić im za każdą transmisję. To jest, to jest pomoc właśnie od portalu, a YouTube ma totalnie wyjebane na twórców, totalnie łamie własny regulamin i to jest po prostu, wiecie, widać, że nie jest to sprawiedliwe ani zachęcające do dalszej pracy.
No... Wiesz co? Ja ci powiem jeszcze, że ja w ogóle od y, roku, od półtorej roku nie dostałem żadnego srebrnego przycisku ani złotego przycisku za wbicie tego miliona subskrypcji. Jeszcze kiedyś dostaliśmy nagrodę y, Grand Video Awards. Też jej nie dostaliśmy, także... No, no to...
Obiecanki to canki, jak to mamy.
Dostaliście, że zostaliście nominowani, nie odebraliście nagrody, czy jak?
Nie, po prostu nie dostaliśmy. Wszyscy dostali, my nie dostaliśmy.
Wcięło.
Wiesz, te... Tak, ta ramka bez środka jakby.
Mhm.
Co jest tam tytuł filmu, no i coś tam mm, takiego, nie?
Jak się odniesiesz do słów Mandzia, który jeszcze pół roku temu nagrywał z tobą, uśmiechał się do kamery i fajnie spędzał z tobą czas i nagle kurwa na live'ie mówi, że, że nie będziemy...
A to ja nie oglądam live'ów, to musiałbyś mi opowiedzieć całą historię.
Znaczy no ja jestem w stanie pokazać ci w tym momencie shota, że tu był temat poruszany o U Z B kropka P L, że Mandzio wypowiadał się, że kanały komentarzy są bardzo nisko, ale nie aż tak nisko jak Kruszwil. To były, nie przytoczę teraz dokładnie tych słów, ale tak mniej więcej to yy, brzmiało.
Mandzio.
Znaczy wiesz co, Mandzio... Mm, od zawsze w sumie taki... Miałem takie wrażenie, że on taki niesmak do nas czuje. Nie wiem, czy to z zazdrości, czy, czy coś.
To w takim razie dlaczego ciebie zapraszał na odcinki?
No wiesz, żeby sobie zrobić wyświetlenia. Jak byłem u niego, to tam sobie wbili na filmie trzy miliony wyświetleń, ale no rzeczywiście podczas nagrywania tego była bardzo nieprzyjemna atmosfera. Także ja, ja też y, nie czuję zbytnio sympatii do Mandzia, no od, od początku nie przypadł mi do gustu. My byliśmy pozytywnie nastawieni, y, natomiast on sam no, tak ponuro, widać, że od niechcenia. Jego kolega, jak on miał, Ignacy, tak?
Ignacy.
Ignacy, wszystko w porządku, super gościu.
Wika, Wika, mogłabyś drzwi zamknąć? Bo trochę ten...
No, Ignacy super gościu, miło nas przyjął tam na plan mniej więcej. Natomiast Mandzio, no to taki, wiesz.
Znaczy ja Mandzia nie znam prywatnie, ale z tego co mu opowiadają youtuberzy na odcinkach, to Gasiu, to gościu jest bardzo fałszywy i taki... Koleguje się z ludźmi tylko i wyłącznie dla korzyści materialnych i no...
No zaprosił nas zresztą, do, mimo to, że nas nie lubił, mnie i kamerzysty, tak to wyglądało, e, do swojego pro programu, żeby sobie nabić tam trzy miliony wyświetleń, nie?
Wiecie, to nie jest w porządku.
No i teraz trzyma się po prostu dalej tego.
Chcę zobaczyć tego shota, bo już znalazłem go.
Oglądałem w sumie ostatnio shota mm, z ich y, filmu mniej więcej, fragment, jak mówił właśnie o tej całej aferze y, o Podlasiu. W ogóle y, nie...